Cześć kochani, witajcie na moim kanale o dzierganiu, o szydełkowaniu. Dzisiaj przygotowałam dla Was filmik, w którym pokażę Wam, jak zrobić szal, ale co będzie ciekawe w tym filmiku, będziemy ten szal dziergali na rękach. Dzianie na rękach albo dzierganie na rękach. Zaczynamy od takiej pętelki, przekładamy i robimy taką pętelkę z supełkiem, który zakładamy na lewą rękę. Przyciskamy, pocieśniając. Tutaj mamy taki krótszy koniec, a tutaj mamy niteczkę, na której będziemy dziergać właśnie. Przekładam palce w taki sposób i przekładam tu sobie tą niteczkę. Robię nową pętelkę, którą także sobie przekładam przez rękę. I robię tak jeszcze raz. Łapię w taki sposób, przeciągam przez rękę. I jeszcze raz. Wkładamy palce w tym miejscu, biorę sobie niteczkę i nakładam ją na rękę. Zobaczcie jeszcze raz, przyjrzyjcie się dokładnie, jak to robię. Mam już 6 takich pętelek i 7. Mam tu już 7 rządków. Zobaczcie, przekładam teraz niteczkę między kciuk a palec wskazujący i ściągam tą pierwszą pętelkę na niteczkę i powstaje mi tu nowa pętelka, którą zakładam na prawą rękę. Tutaj będziemy się zajmować teraz tym odcinkiem. Znowu mam niteczkę między palcem wskazującym a kciukiem. Przekładam jedną pętelkę z lewej ręki, powstaje mi w środku nowa pętelka, którą przekładam na prawą rękę. Przeplatam i na drugą rękę. Przytrzymując to, co mi powstaje w środku, nasz szal. Przekładam znowu i na drugą rękę. Przekładam, zobaczcie. I na drugą rękę. I teraz ostatnia pętelka, przekładam i wyciągam tę nowo powstałą pętelkę. To był pierwszy rządek. I tak samo robię teraz z prawej strony na lewą.
Przeciągam i na drugą rękę. Przeciągam, trzymam tą niteczkę i nową pętelkę zakładam na lewą rękę. Przekładam, przytrzymuję i przekładam. Ściągam z ręki, przeciągam i zakładam. Musicie się dokładnie przyjrzeć, jak to robię i na pewno Wam się uda. Staram się to dla Was robić wolno, żebyście mogli zrozumieć. I znowu skończyłam ten rządek, mam wszystko już na lewej ręce. I teraz z powrotem idziemy na prawo. Ściągam, przytrzymuję i przekładam. Ściągam z lewej ręki, wyciągam nową pętelkę i na prawą rękę. Ściągam z lewej, powstaje nowa i na prawą. I cały czas robię tak samo. Zobaczcie już, jak nam się fajnie układa wzorek. Mamy takie duże oczka poplątane. Teraz zaczynamy od prawej na lewą. Cały czas wykonujemy ten sam ruch, jak zauważyliście. Ściągamy z prawej, nowa pętelka, przekładamy ją na lewo. Tak to wygląda i będę tak kontynuowała pracę, aż osiągnę długość, która mnie zadowala. Tak wygląda mój szal, jak na razie. Tutaj mam pozostałość mojej włóczki. Teraz Wam pokażę, jak zrobić zakończenie. Jak widzicie, teraz mam cały szalik na lewej ręce. I jeszcze raz przełożę wszystko na prawą rękę.
Tak wygląda mój szal w tym momencie. Ma około 50 do 60 cm i znowu mam go na lewej ręce. Przekładam go na prawą rękę i robię zakończenie. Znowu normalnie przekładam na prawą rękę. Biorę drugą pętelkę i ponieważ robię zakończenie, to biorę teraz tą, tutaj mamy pierwszą niteczkę, przekładam ją nad tą pętelką nową i zostawiam ją na środku. I robię tak cały czas. Przekładam tak, żeby mieć dwie pętelki na ręku i tą najniższą, najniżej położoną na ręku przekładam do środka. I jeszcze raz. Wyciągam, zakładam na prawą rękę. Kiedy mam dwie niteczki, wyciągam tą niższą, niżej położoną do środka. Jak widzicie, jest to już troszkę coś innego, bo to jest właśnie zakończenie. Wzór trochę się różni od tego na całym szalu. Wyciągam. Mam na prawej ręce dwie niteczki i wyciągam tą, która jest niżej. Na lewej ręce mam ostatnią niteczkę, przeciągam ją na prawą rękę, wyciągam ją na środek, tą niższą. Na prawej ręce została mi jedna niteczka i przekładam ją przez całość. W taki właśnie sposób. I ściągam całość mocno. Tak wygląda zakończenie. Wygląda troszeczkę inaczej, jak widzicie. To jest rządek kończący. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj mam początek. I teraz Wam pokażę, jak związać obydwa końce. Położyłam szal w taki sposób, żeby obydwa końce na sobie leżały, czyli złożyłam go na pół, tak żeby dotykały się początek i koniec. Mam tu 7 tych oczek, 7 pętelek. Tutaj jest początek i też mam 5, 6, 7. Identycznie.
U góry mamy początek. Zaczynam tu od dołu, przekładam tą niteczkę w górę, wyciągam całość, tak jak w szyciu. Tu trochę mi się poplątała. Jestem tutaj, przyciągnęłam całą niteczkę przez początek. I teraz przekładam z góry. Zobaczcie, tak jakbym szyła nitką i igłą. Wbijam w tym miejscu i przeciągam w dół. Znowu wyciągam całą nitkę, całą długość. Jest to jak szycie bez użycia igły. Po prostu mamy nitkę i ręce. Przekładam w tym miejscu i idę w górę tym razem. Mamy tutaj dolną i górną warstwę i przeciągam niteczkę przez całość. I robię tak cały czas aż do końca. Tak wygląda z przodu nasz szal. To jest całość, czyli zrobiliśmy taki komin, skoro jest zamknięty. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak zakończyłam to łączenie początku z końcem. Na końcu po prostu zrobiłam supeł i obcięłam. Tak to wygląda. Jak widzicie, można taki szal sobie zrobić bardzo szybko i bez użycia szydełka, niczego specjalistycznego, po prostu potrzebujecie rąk i włóczki. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie kciuki w górę, bardzo się z tego ucieszę, jak zawsze. Napiszcie mi jakiś komentarz i do zobaczenia.